Kolejne ciekawe zadania związane z, wykład- z notacją wykładniczą. Najpierw jeszcze chciałam mm, podsumować ostatnie dwa filmiki, czyli zapisz liczbę w notacji wykładniczej. Będziemy robić tak. Zapisz liczbę w notacji wykładniczej. No nie? Wykładniczej. Okay. I tak, mamy taką liczbę. zero przecinek zero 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 jedenaście. To się równa. Więc co chcę zrobić? Muszę otrzymać tu jakiś taki mały ułamek dziesiętny. Czyli tu muszę mieć przecinek, tak? Czyli mam już jeden przecinek jedenaście, jeden razy dziesięć, do której potęgi? Sprawdzam. Liczę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, czyli do minus jedenastej. Dlaczego do ujemnej? Bo tą liczbę muszę jakby wypchać na ten koniec z powrotem. Podpunkt B. zero przecinek zero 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 trzy dwa trzy to się równa. Gdzie teraz chcę mieć przecinek? Tutaj. Czyli to jest trzy przecinek dwadzieścia trzy razy dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery do minus czwartej. Ta, do, ta liczba tu na górze mówi nam o tym, o ile liczb chcę ten przecinek przesunąć. Jak przesuwam tutaj sobie jakby, to musi być do minus czwartej. I teraz jeszcze jeden podpunkt. Weźmy sobie to nasze trzy, dwa, trzy i lecimy z zerami. Hmm. I teraz przecinek gdzie chcę mieć? Tutaj muszę mieć, no nie? To znowu mam trzy przecinek dwadzieścia trzy razy dziesięć. No i patrzymy do której. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Czyli yy, do potęgi dwunastej, bo dwanaście liczb musi nam przeskoczyć ten przecinek. Macie pytania? To piszcie. To był taki szybki film na przypomnienie i podsumowanie tematu.